Wiązanie wodorowe to jest takie dość specjalne wiązanie. Z jednej strony mówimy o nim wiązanie, a z drugiej strony stabilizującym czynnikiem głównie to wiązanie wodorowe jest przyciąganie elektrostatyczne korzystnie ustawionych do siebie dipoli. Słowo dipol kojarzy nam się z wodą, zatem spróbujmy rozwiązać to na przykładzie wody. Rozpisałam tu już konfiguracje elektronowe, mamy tlen, wodór, dwa niesparowane elektrony, no i my wiemy, że one tutaj tworzą wiązanie kowalencyjne spolaryzowane w stronę atomu tlenu, bo jego elektroujemność to trzy i pół, a dwa jeden wodoru. Atom tlenu ma dwie pary i dwa niesparowane elektrony, które przekazuje do wspólnego użytkowania z atomem wodoru. Tutaj mamy wiązanie kowalencyjne spolaryzowane w stronę tlenu, w wyniku czego tej polaryzacji i zagęszczenia chmury elektronowej wokół atomu tlenu na każdym z atomów ustanawia się cząstkowy ładunek dodatni, a tutaj mamy dwa ładunki cząstkowe ujemne, w wyniku czego mamy dipol. To już wiemy. Wiązania wodorowe nam się kojarzą z wodą. Co tu się dzieje? I teraz zobaczmy, ponieważ tu na tym atomie ustanawia się cząstkowy ładunek dodatni, a tutaj mamy ładunek cząstkowy ujemny. Oczywiście, że w postaci dwóch, to tutaj pomiędzy tym atomem i tym ładunkiem następuje elektrostatyczne oddziaływanie z tą parą elektronową. Trzeba zauważyć, że tu nie ma tradycyjnego uwspólnienia pary elektronowej, czyli nikt nikomu nic nie daje. Tutaj mamy tylko oddziaływanie plus minus, ale jest to oddziaływanie dużo silniejsze niż oddziaływanie Van der Waalsa. Jest to oddziaływanie międzycząsteczkowe, gdzie jednym z atomów musi być atom wodoru, a drugi z atomów to będzie ktoś, kto będzie miał wolne pary elektronowe, albo to będzie tlen, fluor, albo chlor lub azot. Dodatkowo musi to być atom o dużej elektroujemności. To samo tu się dzieje. Tu mamy cząstkowy plusowy, na tlenie cząstkowy ujemny i teraz ten cząstkowy dodatni ładunek oddziaływuje z tą wolną parą elektronową. Dlaczego w ogóle mówimy o wiązaniu wodorowym, zamiast mówić tutaj o zwyczajnych oddziaływaniach Van der Waalsa? Dla, dlatego, że trwałość wiązania wodorowego jest pośrednia między wiązaniem kowalencyjnym, w tym przypadku spolaryzowanym, jakie by się tu utworzyło między atomem wodoru a tlenu, a zwyczajnymi oddziaływaniami Van der Waalsa, czyli oddziaływaniem plusa z minusem. W przypadku wiązania wodorowego musi być wodór, a partnerem jeden z atomów, na przykład takie jak tu wypisałam, które mają wolną parę elektronową. Głównym czynnikiem stabilizującym wiązanie wodorowe jest przyciąganie Elektrostatyczne korzystnie ustawionych w stosunku co do siebie dipoli. One by się korzystnie ustawiały biegunami. Tworzenie wiązań wodorowych na co wpływa? Na temperaturę topnienia i wrzenia substancji w wyniku asocjacji cząsteczek, na zwiększenie objętości zamarzającej wody. Wiązania wodorowe stabilizują drugo- i trzeciorzędowe struktury białek. Występują w D N A ludzkim, ponieważ mamy tam, pamiętamy, wiązania wodorowe między dwoma zasadami azotowymi dwóch splatających się łańcuchów D N A. I to właściwie tyle, co można powiedzieć o wiązaniu wodorowym. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.